Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się Frederick Rosakowski-Lloyd, jestem założycielem Modern Reflexology Academy z siedzibą w Londynie, ale prowadzącą kursy na terenie całego świata, zarówno online, jak i też kursy stacjonarne, zwane warsztatami. Ja jestem refleksologiem głównie, ale zajmuję się też innymi e, formami medycyny naturalnej, której zadaniem, e, zadanie jest to samo, czyli przywrócenie balansu i harmonii w życiu człowieka, zarówno fizycznego, jak i psychicznego tego balansu, prawda? A dzisiaj powiemy sobie o czymś bardzo ważnym, ponieważ dostaję bardzo dużo e-maili, a ja nie odpowiadam na prywatne e-maile, ponieważ nie mam na to czasu, ale widzę, że w internetach też jest zatrzęsienie i to samo pytanie się ciągle powtarza, mianowicie jak przywrócić smak i zapach, szczególnie po różnego rodzaju infekcjach wirusowych. Na przykład COVID jest to nasz celebryta, najczęściej, najczęstsza infekcja, o której się teraz mówi, ale też to się zdarza po różnego, in, po, po różnego rodzaju innych infekcjach, nawet grypach i różnych wirusach, prawda? Czyli tracimy smak i zapach. Jest to naturalne i zdarzało się to od zawsze. Natomiast niektórzy nie odzyskują tego smaku i zapachu tak, jakby chcieli. Więc są jakby a, dwa stany tego, tej utraty lub zmiany smaku i zapachu. Pierwsza jest taka, że nic nie czujemy i to trwa i trwa i trwa czasami bardzo długo. Zazwyczaj ten smak i zapach powraca, ale u niektórych ludzi nie. Natomiast u jeszcze innych ludzi czasami się tak zdarza, że ten smak i zapach się mieszają i na przykład nagle zaczyna nam smakować coś albo <laughs> em, e, pachnieć coś, na przykład wchodzimy do łazienki publicznej albo ubikacji publicznej i nagle czujemy taki cudowny, przyjemny zapach, a e, ktoś nam robi, e, bliska osoba nam robi dobry posiłek i nagle czujemy, jakbyśmy chcieli zwymiotować, ponieważ e, smakuje albo pachnie to odchodami, prawda? Więc no trzeba coś z tym zrobić, prawda? No bo ta druga opcja chyba jest jeszcze mniej przyjemna niż ta pierwsza. Moi drodzy, jest to do zrobienia. Ja tutaj już narysowałem taką <clears throat> ściągę, żebyście sobie mogli to y, utrwalić, prawda? Więc y, wyodrębniłem tutaj y, sześć punktów, trzy na twarzy, jeden na ręce i dwa na stopie, e, które możemy uciskać, e, żeby wspomóc się i przywrócić sobie jednak ten, e, te zmysły, prawda? A więc zaczniemy od B dwa, czyli Cuanzu. Moi drodzy, moi drodzy, Cuanzu punkt jest bardzo prosty do odnalezienia. On się znajduje tutaj, pod naszymi brwiami. Jak sobie tak poruszacie palcem, pochodzicie sobie, no bo wiecie, no niektórym się na przykład tu y, kończą, prawda? Ale jak sobie tutaj tak pochodzicie, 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 nagle zobaczycie, że macie tutaj taką jakby kreskę, jakby szczelinę, jakby wąwóz, prawda? I na pewno go wyczujecie.
Więc jeżeli go wyczujecie, to znaczy, że trafiliście tutaj do dobrego miejsca. I ja to pokazuję na odchylonej głowie, żeby to było widać, ale tak naprawdę powinniśmy ten punkt uciskać pod tym kątem, tak jak widzicie, prawda? Jest to kąt czterdzieści pięć stopni i do góry. Więc sobie tak uciskacie. Jak ten punkt uciskać? No nie ma jakiejś takiej reguły, natomiast przy utracie em, węchu, e, przy utracie smaku, ale szczególnie węchu akurat ten punkt, no to e, proszę go przyciskać na przykład trzykrotnie po dwadzieścia sekund. Myślę, że to wystarczy. Uciskajcie mocno, ale nie tak, żeby wam łzy leciały, no bo nie chodzi o to, żebyście cierpieli ból dodatkowo, że nic nie czujecie, tylko żebyście się, prawda, w jakikolwiek sposób tam uleczyli. Więc no dobra, tutaj. Drugi punkt to jest L I dwadzieścia, czyli powiązany z, z jelitami, prawda? Jest to meridian. E, natomiast no, ona, on się nazywa e, Yingxiang and ten Yingxiang jest tutaj. Więc tutaj macie koniec nosa, prawda? I tutaj koło tych, e, e, jak to się nazywa po polsku? Nie wiem, a w każdym razie tutaj macie takie depresje i je bardzo łatwo możecie wyczuć. Uciskajcie je w, tak, w, pod tym kątem. Nie będę tu strzelał stopniami, bo widzicie, co robię. Więc w ten sposób, tutaj jest moja linia zębów, więc sobie połóżcie ten palec wskazujący na linii zębów i uciśnijcie to w ten sposób. Jeżeli tak będziecie uciskać, to będziecie uciskać pod właściwym kątem. No i tam sobie uciskajcie tak samo trzy razy po dwadzieścia sekund. Kolejnym punktem jest S T trzy, czyli Juliao. I to Juliao też jest proste do odnalezienia. Zobaczcie, tu macie nos i on ma, on się tu kończy, więc to jest ta linia nosa, prawda? Jak macie tu nos, to też sobie od tego nosa, bo on wtedy będzie niżej, prawda? Więc nosek wam się kończy, macie ładną linię i tutaj znowu macie waszą tęczówkę. Musicie spojrzeć prosto. Jeżeli macie zeza, no to wtedy wyobraźcie sobie, że ta tęczówka jest jednak na środku. A jeżeli nie macie zeza, to po prostu spójrzcie sobie prosto. O, o. I ten punkt będzie tu. Uciskamy go również pod, czyli od dołu do góry, również pod kątem mniej więcej, no takim, mniejszym niż czterdzieści pięć stopni, takim. Oprzyjcie sobie na szczęce tutaj ręce i w ten sposób w niego tutaj się wbijcie. Jeżeli no-, nosicie protezy, to protezy się tam gdzieś, e, tu się kończą, więc je wyjmijcie, dobra? Bo jeżeli sobie ten punkt mocno naciśniecie, to ta proteza wam po prostu spadnie, prawda? Tak więc nie róbcie sobie takiego czegoś, a tylko po prostu zróbcie to w zaciszu domowego ogniska i sobie wyjmijcie te ząbki, zanim sobie tu zaczniecie uciskać ten punkt. Bardzo, bardzo dobry punkt. Ten.
L I cztery, czyli Hegu, bardzo sławny punkt. On pomaga w ogóle w wielu rzeczach, ale również właśnie przywraca tutaj w tej części ciała balans, czyli dotyczy również smaku i zapachu, prawda? E, tutaj macie rączkę. E, tu się zaczyna wasza kość śródręcza, a tu się ona kończy, można ją wyczuć, prawda? Więc tutaj jest taka guzkowatość, która mówi, że ta e, kość się kończy. Tutaj ona się zaczyna, no początek jest ob-, e, oczywisty. I teraz tą kość trzeba podzielić na pół i w połowie tej kości znajduje się ten punkt. Moi drodzy, uciskamy go w ten sposób. Tutaj jak sobie pochodzimy, to on boli. Jak dobrze naciśniecie, to on boli. W ten sposób pod kątem dziewięćdziesięciu spo-, stopni od strony, em, od strony przyśrodkowej ręki w ten sposób naciskacie, dobra? I trzymajcie to jakieś dwie minuty. Trzymajcie to jakieś dwie minuty, powtórzcie to na tej ręce również. Pamiętajcie, w połowie kości tej naciskacie. To jest ten punkt Hegu, który tutaj reguluje różne rzeczy. Następne dwa punkty znajdują się na stopie. No i teraz je narysujemy. Więc jak to macie, e, jak to macie waszą stópkę, prawda? No to tutaj jest ta linia, gdzie się łączą <clears throat> ta przerwa pomiędzy palcem drugim a pierwszym paluchem. To tutaj jest ta linia i zaraz pod tą linią jakiś jeden milimetr, może dwa milimetry. Jak tu sobie naciśniecie, to będzie dosyć wrażliwy punkt, ale nie jakiś wariacko wrażliwy punkt. I to jest właśnie liver dwa, czyli Xiang Yang, prawda? To jest meridian wątroby, on się tu zaczyna wcześniej, ale ten nas nie interesuje. Interesuje ma-, nas ten, czyli L I dwa, e, e, liver dwa <clears throat> tutaj. I teraz tutaj kończy się e, kość paliczkowa bliższa palucha, a tu zaczyna się mniej więcej e, kość śródstopia. No i teraz od tego punktu, idąc po tej linii śródstopia, pierwszej kości śródstopia, dwa suny niżej znajduje się kolejny punkt, czyli ten liver trzy, czyli Taichong. Czyli tu mamy Taichong, a tu mamy Xingyang. Naciskamy je po trzydzieści czterdzieści sekund na dwóch stopach, najlepiej jednocześnie, jeżeli to potraficie u siebie zrobić, a jeżeli nie, to pojedynczo, nie ma znaczenia aż tak dużego.
E, powiedziałem dwa suny. Wiecie, co to jest sun? Sun to jest kciuk. Kciuk właściciela stopy. Więc jeżeli to jest wasza stopa, to jest to wasz kciuk. A jeżeli to jest klienta, dziecka, kogokolwiek innego, em, stopa, to wtedy jego kciuk, prawda? Więc żeby dobrze zmierzyć, to te dwa suny niżej jest ten punkt. I jak dotkniecie dobrze, to poczujecie taki, taki fajny ból, a taki jakby ukłucie albo coś takiego i to są właśnie te punkty. Więc moi drodzy, to jest to, jeżeli chodzi o refleksologię i akupresurę. Natomiast jeszcze, no oczywiście na stopie mamy po tamtej stronie stopy tutaj refleksy ucha i nosa, więc tam sobie możemy pochodzić. I jak wszyscy wiemy, receptory czy to smakowe, czy to węchowe i tak dalej znajdują się no w odpowiednich tutaj naszych miejscach, natomiast ten smak, zapach i tak dalej jest przetwarzany w mózgu, tak? W mózgu, więc moi drodzy, tu też trzeba masować. Więc o co chodzi? Masujemy sobie palce, szczególnie paluch, bo tam są receptory poszczególnych półkul, płatów mózgowych i tak dalej. Jeżeli chodzi o węch i zapach, no to szczególnie ta część, prawda, tam są te receptory i tak dalej. Więc po prostu bawcie się tym palcem, masujcie, masujcie, masujcie. I tak samo tutaj ucho, cały ten płatek, proszę, żebyście sobie chodzili, miętolili, masowali i tak dalej, bo tam jest dużo receptorów, które, które Wam pomogą odzyskać smak i zapach. Moi drodzy, jeszcze jedno. Jeżeli chodzi o higienę ust, to nie stosujcie tych bardzo em, bogatych smakowo, bardzo ostrych, na przykład eukaliptusowych em, odkażaczy, tylko po prostu róbcie to wodą z solą na przykład i z sodką na przykład, albo wodą utlenioną, prawda? Oczywiście nie samą, tylko rozcieńczoną w wodzie. E, natomiast, natomiast e, bo jak zaczniecie płukać tymi bardzo, bardzo mm, smakowymi rzeczami sztucznymi, to być może jeszcze gorzej się stanie, jeszcze bardziej zmienicie sobie ten smak na taki, na który byście nie chcieli. Pamiętajcie o czyszczeniu języka. Język trzeba czyścić bardzo dokładnie, bo e, choroby często powodują, że mamy bardzo duży osad na języku i to też zaburza i zakrywa te kubki smakowe. One nie są w stanie odczuć, prawda? Tak samo czyśćcie zatoki. Zatoki można bardzo łatwo sobie czyścić, na przykład roztworem również e, solno-sodowym, na przykład na kubek letniej wody o temperaturze mniej więcej czterdziestu pięciu stopni e, wsypujecie pół łyżeczki soli i jedną czwartą łyżeczki sody oczyszczone. Mieszacie, mieszacie, mieszacie i sobie wciągacie tak po dwie, trzy łyżeczki nosem i potem przyciskacie jedną dziurkę nad wanną, wyrzucacie to, co tam do zatok weszło i to też po, wyczyści Wam zatoki i spowoduje przyspieszenie powrotu do tego odczuwania tego, czego chcecie, czyli smaku i zapachu. To pamiętajcie o higienie. Teraz, co jeszcze można zrobić? Można e, bardzo proste ćwiczenie każdego ranka. Najlepiej otworzyć na chwilę okno i pozbyć się zapachów, duszności, duchoty z mieszkania. I jak będziecie mieć neutralny zapach, którego i tak nie będziecie czuć, bo nic, nic nie czujecie, to y, spróbujcie jak najbardziej neutralny y, zapach uzyskać. I wtedy zacznijcie rytuały. Jeżeli na przykład pijecie rano kawę, e, to spróbujcie ją zaparzyć, zamknijcie oczy, usiądźcie sobie w wygodnym miejscu i przystawcie nos najpierw do otwartego e, pudełka, czy, czy nie wiem, torebki z kawą i zacznijcie nią oddychać, żeby poczuć jej zapach. Ważne jest, żeby robić to codziennie i ten, y, wyobrażajcie sobie, jak ona pachnie. Pamiętajcie ten zapach. Pamiętacie ten zapach i to pom- pomoże znowu przywrócić tą zagubioną łączność. To się stosuje również w innych chorobach, które powodują utratę zapachu lub smaku. Jeżeli na przykład y, mm, lubicie mandarynki, prawda, to wtedy weźcie te mandarynki, obierzcie, oczywiście umyjcie najpierw, obierzcie je i zacznijcie e, wąchać własne ręce, bo tam bardzo dużo tych, tych zapachów z tej skórki, silnych zapachów zostanie. Nie próbujcie, to czego nie róbcie, nie próbujcie wąchać rzeczy, których nie znacie albo które nie jesteście z nimi zżyci, że tak powiem. Nie próbujcie wąchać nowych perfum, nie próbujcie wąchać nowych zapachów, bo wtedy mózg może inaczej je zinterpretować, rzeczy, których nie znacie i może naprawdę pomieszać wam w tych zapachach i naprawdę będziecie czuć jakieś dziwne te zapachy przez dłuższy czas, prawda? Więc to, co wam powiedziałem wcześniej, plus te ćwiczenia bardzo wam pomogą. Możecie sobie też znaleźć jakieś jakieś miejsce i zaczynać przypominać, jak coś smakowało. Wyobrażajcie sobie, chodzi mi o pięć minut dziennie. Usiądźcie w cichym miejscu, żeby chociaż pięć minut dla siebie mieć i wyobrażajcie sobie, że jecie to, co lubicie najbardziej. Na przykład tiramisu, albo na przykład, nie wiem, agrest, albo, nie wiem, porzeczki, czy, czy właśnie mandarynki, czy arbuz. I zacznijcie sobie przypominać, jak to smakowało. I a później najlepiej by było, gdybyście to mogli zjeść. Więc nie wyobrażajcie sobie znowu rzeczy, które są w ogóle niedostępne, tylko na przykład wyobraźcie sobie, jak smakuje cytryna, a potem tą cytrynę zjedzcie. Albo kawa, albo herbata i tak dalej, i tak dalej. Więc takie ćwiczenia e, robione przez dwa trzy tygodnie bardzo, naprawdę bardzo pomagają. Więc mamy tu trzy rzeczy. Akupresura połączona z refleksologią to jest pierwsza rzecz. Drugie to jest ćwiczenia przypominające zapachy, to jest druga rzecz. I higiena, czyszczenie nosa i ust również pomagają. Bo pamiętajcie, że choroby nie tylko upośledzają em, to przewodnictwo nerwowe, e, albo nie upośledzają działania tylko tych receptorów, tylko również je zanieczyszczają, więc trzeba się oczyścić. I myślę, że jak zastosujecie te rzeczy po dwóch, trzech tygodniach najdalej, zacznie to wracać i poczujecie się jak nowonarodzeni. Tak więc wszystkim życzę bardzo dużo zdrowia i dziękuję za oglądanie. Ten film jest, można przekazywać, ja go zrobiłem bezpłatnie, tak więc on jest do użytku publicznego. Jeżeli chcecie go przekazać, podzielić się nim, pomóc komuś, to czujcie się zupełnie nieskrępowani tego robić. Dziękuję bardzo.